Dzień dobry Państwu, serdecznie Państwa witam na kolejnej części, piątej części, czy Bóg zachowa swoich? Dzisiejszy temat byłby związany z bezpieczeństwem wynikającym z tego, że Bóg ma cel. Czyli bezpieczny, gdyż Bóg ma cel. I teraz jeżeli weźmiemy pod uwagę kilka miejsc ze Słowa Bożego, na przykład 1 Tesaloniczan, 4 rozdział, 17 werset, albo Efezjan, 2 rozdział, 7 werset, albo Efezjan, 1 rozdział, 10 werset, to zobaczymy pewną ważną rzecz, że Bóg ma cel związany ze zbawionymi. I to powoduje, że jeśli tak, to kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony, niezależnie od uczynków zbawionego. A jeżeli Bóg ma cel, to jesteśmy zbawieni niezależnie od tego, w jaki sposób my działamy, bo to Bóg ma cel. I nic z nas, wszystko z Boga. Jemu tylko należy się chwała. Jaki jest Boży powód dla wszystkiego, co widzimy wokół siebie i co znamy? Dlaczego istnieje ten wszechświat, ziemia i wszystko, co ją napełnia? Po co w końcu człowiek ze swoimi zdolnościami i możliwościami? Bo jak popatrzymy na to, jaki jest człowiek, to widzimy, jak jest zdolny i jakie nasze ciało ma wspaniałe właściwości. Odpowiedź według Słowa Bożego jest taka, że Bóg w tym wszystkim ma cel. I Pismo wskazuje na ten cel między innymi w Efezjan, 1 rozdział, 10 werset. Aby w rozrządzeniu zupełności czasów w jedno zgromadził wszystkie rzeczy w Chrystusie i te, które są na niebiesiech, i te, które są na ziemi, w Nim mówię. Albo w nowszym przekładzie Efezjan 1 rozdział, 10 werset. Tajemnicę woli swojej, aby z nastaniem pełni czasu wykonać ją i w Chrystusie połączyć w jedną całość wszystko i to, co jest na niebiosach, i to, co jest na ziemi, w Nim. Czyli widzimy, że Bóg ma cel.
A skoro Bóg ma cel, to On troszczy się o to, żeby ten cel został zrealizowany. Więc czy Bóg zachowa swoich? Tak, zachowa swoich, dlatego że Bóg ma cel. I teraz w tym wieku Bożym planem jest wywołać lud dla swego imienia. Dlatego chrześcijanie zgromadzają się do imienia Pana Jezusa Chrystusa, a nie do żadnego innego imienia pod niebem. I wszyscy ci odkupieni będą mieli nieporównywalny przywilej wiecznego obcowania z Panem chwały. To jest właśnie tenże cel. I drugie miejsce, które wspomniałem, to jest Efezjan 2:7. Efezjan 2:7. Aby okazał w przyszłych wiekach ono nader obfite bogactwo łaski swojej z dobrotliwości swojej przeciwko nam w Chrystusie Jezusie, Efezjan 2:7. Albo w nowszym przekładzie, aby okazać w przyszłych wiekach nadzwyczajne bogactwo łaski swojej w dobroci wobec nas w Chrystusie Jezusie. Czyli jednoznacznie widzimy, że skoro Bóg ma cel, to kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony. Kto jest w Chrystusie, jest na zawsze w Chrystusie. Raz w Chrystusie, w Chrystusie na zawsze. Bóg nie jest szczególnie zainteresowany stwarzaniem wszechświatów lub budowaniem świata. Te ogromne przedsięwzięcie było jedynie drobiazgiem. Tak, drobiazgiem, drobną rzeczą w jego wielkim planie. I w tym wielkim planie przygotowania przemienionych istot, aby miały udział w chwale Jego Syna. I to oznacza, że kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony. To wynika z wiecznego planu Bożego. Cel ten Bóg osiąga poprzez przyjście na świat naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Jego śmierć ludzkość jest odkupiona od przekleństwa i zarazy grzechu. A to oznacza, że dzięki Jego zmartwychwstaniu ludzie mogą wieść zwycięskie i pełne wzrostu duchowego życie. Życie duchowe pełne wzrostu. I społeczność ze zmartwychwstałym Chrystusem zapewnia wierzącemu standard, odniesienie, standard postępowania. Powrót Chrystusa z kolei jest gwiazdą nadziei dla wierzącego. Oczekujemy, że Pan Jezus przyjdzie i weźmie nas do siebie, abyśmy gdzie On jest i my byli. Służba w imieniu Chrystusa jest Jego pracą, czyli takiego wierzącego, z umiłowania, a śmierć jest wejściem do życia. Śmierć wierzącego jest zyskiem i drogocenna jest śmierć zbawionych ludzi w oczach Pana Jezusa. Wszystkie te przedsięwzięcia sprawiają, że były potępiony grzesznik jest gotów uczestniczyć we wspaniałej przyszłości, jaką Bóg zamierzył dla tego grzesznika, bo grzesznikami nie przestajemy być nigdy, dopóki jesteśmy w tych starych ciałach, ale z zgubionych grzeszników w momencie uwierzenia Panu Jezusowi zamieniamy się w uświęconych, usprawiedliwionych grzeszników. Taki grzesznik jest zbawiony raz na zawsze na podstawie doskonałej ofiary Pana Jezusa Chrystusa. I jeszcze jedno miejsce wspomniałem, 1 Tesaloniczan 4,17. 1 Tesaloniczan, 4 rozdział, 17 werset. A tak zawsze z Panem będziemy. Albo cały werset. Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach, w powietrze, na spotkanie Pana. I tak zawsze będziemy z Panem. Czyli widzimy, że będzie taki moment, kiedy Pan Jezus przyjdzie i weźmie każdego prawdziwego wierzącego do siebie tam, aby był z Nim, z Panem Jezusem ten wierzący. Jeśli wierzysz w Pana Jezusa, czeka cię to. Jeśli uwierzyłeś w Pana Jezusa, to jesteś zbawiony raz na zawsze i wtedy Pan Jezus przyjdzie i weźmie cię do nieba. Poważne pytanie nurtuje każdą myślącą osobę. Czy Bogu można odmówić? Czy można pokrzyżować Jego odwieczne plany? Czy posiada On moc i autorytet dokończyć to, co zaczął? Czy potężny, przenikający wszystko plan Boży można unicestwić? To są głupie pytania. Odpowiedź jest oczywista. Więc kto jest zbawiony, jest raz na zawsze zbawiony. Nie da się utracić zbawienia. Zbawienie jest z łaski, niezależnie od uczynków grzesznika, a całkowicie oparte na uczynkach, na dziele Chrystusa Jezusa, który umarł na krzyżu Golgoty za nasze grzechy. Jeśli uwierzyłeś w Pana Jezusa Chrystusa, jesteś zbawiony raz na zawsze, niezależnie od twoich uczynków. I jeżeli masz pytania albo chcesz otrzymać bezpłatnie Nowy Testament, pisz. Mój adres to Czytaj Biblię, Ostrzeszów 63 500 Ostrzeszów, skrytka pocztowa 31. Można wysłać SMS-em taką prośbę lub zadzwonić na ten numer, porozmawiać ze mną 739 089 088. Można też wysłać e-mailem życzenie otrzymania Nowego Testamentu cms@onet.pl albo czytaj.biblie@onet.pl.
Serdecznie pozdrawiam Państwa. Z Bogiem.